Siemanko, siemanko, witajcie na moim kanale, jestem Shina i zapraszam Was na dzisiejsze newsy związane z grą Escape from Tarkov. Wczoraj wieczorem otrzymaliśmy informację od B S G, że dzisiaj rano będzie wprowadzany patch, który będzie zajmował trzy godziny. Jeśli oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie już możecie śmigać po Tarkowie, więc patch jest gotowy. A co w nim było? Lista poprawek i innych rzeczy, które Wam właśnie teraz przybliżę. Naprawiono nieprawidłowe obliczenia penetracji amunicji i obrażeń w niektórych sytuacjach. Naprawiono możliwość sprawdzenia i modyfikowania niezbadanego pancerza leżącego na ziemi. Usunięto wyświetlanie cen zintegrowanych komponentów pancerza na ekranie handlu. Naprawiono nieprawidłowe zachowanie, e, rogów podczas obrony budynków stacji uzdatniania wody na Lighthouse'ie. Zmniejszono głośność kroków na śniegu. W końcu, matko, w końcu. Naprawiono niemożność ukończenia niektórych, e, misji. Naprawiono błąd, który w niektórych sytuacjach powodował nieskończone ładowanie rajdu podczas gry jako scav. Pewnie wiele osób z Was, ja też miałam ten problem. Naprawiono efekty wizualne, e, blasku słońca we wszystkich lokalizacjach. Czasami mieliśmy tą wielką flarę słońca i wydaje mi się, że to jest to, co zostało naprawione, bo nie szło, ja niczego nie widziałam. Jak widziałam tą flarę słońca, to niczego po prostu nie widziałam poza nią. Yy, korekcja kolorów na Interchange jest bardziej zbliżona do innych lokalizacji i co jest bardzo fajne. Naprawiono brak mgły w celownikach optycznych w niektórych sytuacjach. Yy, naprawiono niemożność podniesienia niektórych przedmiotów, e, w tym przedmiotów z misji. Naprawiono możliwość pokonywania stałych przeszkód w niektórych sytuacjach. Naprawiono możliwość przenoszenia przedmiotów wyświetlanych w sali chwały na potrzeby zadań. Naprawiono wyświetlanie się łupów zrzutu. A! Jeśli mieliście zrzuty, airdropy, y, to bardzo często była sytuacja, był to bug, y, związany z tym, że przedmioty nie były find in raid, yes? Fear. Zostało to naprawione i od tej pory wszystkie przedmioty, które znajdziecie w airdropach, będą z tym ptaszkiem znalezionym w rajdzie. Y, zwiększone punkty odrodzenia skawów w lokalizacji Ground Zero. No i to wszystko, co mamy na dzisiaj. Tak więc, y, ja się cieszę z niektórych zmian. Bardzo się cieszę z tego, że kroki na śniegu są, nie są takie głośne, bo to naprawdę jak grało się kilka godzin, to było bardzo uciążliwe. Plus bardzo fajne jest to, że naprawili w końcu zrzuty. Tak więc teraz jak coś znajdziemy fajnego, możemy to wziąć do misji, yy, sprzedać. Także no, mi to pasuje. Yy, słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Życzę wam miłego dnia. Grajcie, bawcie się, nie gincie. Reportujcie cheaterów. I do zobaczenia na streamku. Lajkujcie, subskrybujcie. Buziaczki. Pa, pa.